Witam Was, z tej strony Dawid Ćwikła, nagrywam ten film drugi raz. No to niektórzy youtuberzy czasami mówią na początku filmu, że podchodzą do nagrania nawet trzeci raz, nie czy tam któryś. A wiecie dlaczego? Bo znowu pokażę Wam na pulpicie. Proszę bardzo, mam tutaj mikrofon i okno OBS-a. Proszę bardzo, był ustawiony domyślnie i nie nagrywało mi super dźwięku. <laughs> Nie, no, musi być ustawione u mnie wybrane urządzenie audio do przechwytywania, nie? Bo u mnie jest coś domyślne innego ustawione, bo po prostu nie brało dźwięku. Zamiast po prostu wyć mi tu w altusach na maksa, altusach czyli głośnikach, nie, tonsia. Że coś jest nie tak, bo mogłoby tak wyjść, bo dźwięku nie łapie, nie? No, to po prostu ja się bawię z wami i nie nagrywam filmu. Dobra, dźwięku. Dobra, wracamy do tematu. Pokażę wam aplikację kolejną Java. Jest to aplikacja Calc4M, czyli taki bardziej zaawansowany kalkulator niż wbudowany w jakąś tam Nokię czy Samsunga, nie? Dobra. Bo prędzej chciałem wam pokazać taką fajną grę też, ponoć no jest taka ciekawa, ona się nazywa jak Bounce Tales, ale po prostu nie potrafię za bardzo w nią grać, więc po prostu postanowiłem sobie dać spokój. Pokażę wam Calc4M, czyli kalkulator, ale musicie, proszę was, moi mili, dawajcie mi jakieś pomysły na gry czy aplikacje Java. Nazwy tych gier mi piszcie, ale takie, które po prostu mógłbym grać sobie jedną ręką, nie? Albo aplikacje po prostu jakieś, dobra. No, włączyłem wam tego Calc4M i macie taki kalkulator. I mamy tak, pod jedynką, tak, macie normalne cyfry i pod cyframi też ukryte działania. Żeby sobie je wywołać, to trzeba przytrzymać klawisz. Pod jedynką mamy plus, pod dwójką mamy minus, pod trójką mamy mnożenie, pod czwórką jest dzielenie, pod piątką jest potęg do kwadratu, czyli cyfra do kwadratu, liczba do kwadratu, nad szóstką jest nawias kwadratowy, pod siódemką jest potęgowanie do wybranej wartości, ósemka to jest 1 przez x, czyli po prostu no po prostu 1 przez wybraną liczbę, nie? Czyli na przykład jak ja to wprowadzę 10, I teraz wybiorę sobie tą ósemkę. Pyk, to macie 0,1, nie? Zamiana 0,1 to jest, nie? Zamiana, czy po prostu to jest 10,0 albo 0,1. No. Podobnie jest, jak ja wprowadził 22, to będzie 2, a nie, bo to dzieli przez 10. O, proszę, wyszło takie coś, nie? No. Dobra, pod dziewiątką jest nawias otwierający, pod płotkiem jest nawias zamykający, pod gwiazdką jest ESP, to na ten temat się nie wypowiem, co to jest, bo ja tego ani w liceum, ani do matury, ani po prostu w gimnazjum czy w podstawówce takiego czegoś nie słyszałem, bynajmniej nie pamiętam, żeby takie coś było. No i zamiana, pod zerem jest jeszcze zamiana liczb z dodatnich na ujemne i na odwrót. I tak działa ten kalkulatorek, nie takie ma funkcje, ale to jeszcze nic. W menu mamy, pod przyciskiem funkcyjnym lewym mamy menu. I tu możemy sobie arytmetykę włączyć, nie? To jest to, co teraz wam pokazywałem. Więcej funkcji to po prostu jest sinusy, kosinusy, tangensy, kotangensy też prawdopodobnie będą. No pewnie. Pod siódemką jest ten pi, pod ósemką nie wiem, co to jest, więc się nie wypowiem. Liczba e by się jeszcze przydała, no pewnie jest pod gwiazdką. Pod zerem jest jeszcze coś i pod tutaj płotkiem jest 10 do potęgi x. Tak, tak. Czyli teraz wybierasz. Aha, ale zobaczcie, macie tutaj, zobaczcie, 10 do potęgi x, cyfrę i po prostu na dole jeszcze coś jest, nie? Logarytmy naturalne i tego typu sprawy, procenty, pi do kwadratu i tego typu sprawy. I teraz zobacz, jak to wywołać. Przytrzymywanie. No dobra, wejdźmy w arytmetykę, żeby wprowadzić cyfry. 22 na przykład i teraz 22% na przykład, nie?
Pod dziewiątką są procenty. No, to wywołałem teraz x 0,22 się zrobiło. Więc no, teraz jak wywołać procenty? Dwukrotnym stuknięciem, a może jeszcze dłużej trzeba przytrzymać. No dobra, wprowadźmy teraz cyfrę 100. Bo sam jestem teraz ciekawy. 100. I teraz więcej funkcji i dziewiątka, nie? Nawias się zrobił. Ha, ha, ha. Wiecie, ja tą aplikację razem z wami poznaję. Arytmetyka. 100. Więcej funkcji. I teraz 9. Pod dziewiątką są procenty. Dwukrotne stukanie nie reaguje, nie? A pojedyncze? No dobra. Teraz na przykład 2. Nie, jeszcze raz czekajcie, weźmy jakieś logiczne cyfry, takie prostsze. 50%, nie, na przykład. A, procenty mamy tu. Dobra, okej. Jest 2. I równa się jest pod tym. Okej. No dziwne. Wiecie, bo to powinno być tak, że bo tu do góry macie coś, nie? W środku cyfry i na dole coś, nie? A jest nie napisane, jak tego użyć. Dobra, no nie wypowiem się, dobra. Nie chcę przedłużać. Musicie się pobawić. Bo tu macie do góry, no. Tak jest, musi coś być jeszcze dodatkowo. W tym menu jeszcze mamy cofanie, stałe wartości, czy takie już stałe, prędkość światła, stała elektryczna jakaś, stała magnetyczna i tego typu stałe wartości, żeby nie trzeba było ich ręcznie z klawiatury wprowadzać.
Ustawienia aplikacji. W ustawieniach mamy tak. Generalne, czyli główne, takie generalne, główne ustawienia, wyświetlanie ekranu, żeby był włączony, wyświetla stos, bo to się nie mieści. Można to przewinąć? Nie. Automatyczne po. Już nie wiadomo, o co chodzi. Powinna być, takie coś powinno być, akcelerometr w takim telefonie, nie żeby szło to pełny ekran. Korzysta z alternatywnych, może w opcjach jest napisane, pokaż jest, no to zobaczymy. Wyświetlanie, pokaż. Wyświetlanie ekranu powitalnego. To jest, dalej mamy wyświetlanie stosu wywołań. To już na ten temat się nie wypowiem. Automatyczne powróć do trybu arytmetycznego. Pełny ekran. Korzysta z alternatywnych układów przycisków. Nany, dalej mamy przyciski, tekst. Aha, to nie. Bo to jest, czekajcie, bo coś sobie namieszałem teraz. No. Dalej mamy przyciski tekstu. Estetyka jest specjalna dla Nokii, prosty tylko standard, nie? A, to może funkcyjne są. Zaraz zobaczymy te procenty jeszcze raz. Wielkość czcionki dalej mamy do ustawienia. Domyślny format numerów 1, 2, 3, 4, 5, SCSI, ENG, Fixed. I jeszcze miejsce po przecinku można ustawić, powiadomienia, po dźwięki, podświetlenie flasha, jeżeli jest w aparacie, zobaczcie w kalkulatorze, <laughs> to także naprawdę jest się czym pobawić, nie? Bo funkcyjne dla Nokii mogą być. Głośność może za to odpowiadać, nie? Zobaczymy zaraz.
Jeszcze wyświetlanie funkcji. Więcej funkcji, przepraszam. O, i na przykład do połączeń, nie? Na przykład, tylko poczekajcie, weźmiemy sobie arytmetykę, nie? 50, a nie 20, tylko... Nie. Cofnij. Nie. No bo to jest mail, a już te klawisze, bo na nie nie patrzę, wiecie? O, jakoś co ja włączyłem budzik. Bo zamiast tego, no bo ja mam takie grube, zobaczcie, takie grube te palce moje aplikacje i dlatego po prostu się dwa nacisnę czasami, no ale jest się tym pobawić przynajmniej, nie? Ten film jest bardziej na luzie. Także pamiętajcie o tym, się znaleźć Calc4M, to co mieliśmy. I teraz tak, znowu 50. Więcej funkcji. I teraz szukamy procentów, nie? One są pod dziewiątką. Może to trzeba nacisnąć. Nie. A głośność? Ale po prawo właśnie, no jeszcze no. W dół. Bo jeszcze mamy w dół kolejną funkcję, zobaczcie. Ja, ile tego jest. To taka zamiana jednostek nawet tu jest. Przez 100 mi wychodzi x. 1% może by to wychodził. No dobra, a napiszmy takie coś jak 2000. Przejdźmy do funkcji i 9. No 21% by to wychodził. Dobra, no to na to wychodzi, że trzeba przytrzymać i wtedy wychodzi 1%, nie?
Dobra, będę się z wami powoli, powoli, powoli żegnał. Piszcie, co myślicie o tej aplikacji, o tym Calc4M. Czy jak na ten czasy do Nokii klawiszowych to był fajny bajer. Moim zdaniem ciekawe to było, mogło być. Nie? Jeżeli chodzi masz Androida, to polecam ci aplikację. Tylko muszę odblokować telefon. Okej. Jeżeli masz Androida, to polecam ci aplikację do jednostek, to polecam ci Unit Converter Pro. Robiłem o niej film, także sobie znajdziesz. Jeżeli chodzi o kalkulator, to po prostu kalkulator zaawansowany. Również prawdopodobnie robiłem film o nim. Nie pamiętam, więc ci nie powiem, ale chyba tak, nie? Także sobie znajdziesz. A jeżeli nie, to dam ci linka też w opisie do tego filmu, do tego kalkulatora. Mamy tutaj, czyli też jednostki, nie? Przelicznik różnych jednostek, procenty, algebrę, nie? Średnią, proporcje, tego typu sprawy, stosunki, równania algebraiczne, ułamki, N, W, A, N, W, D to coś było, nie? Naturalne coś tam, kombinatoryka, liczba pierwsza i tego typu sprawy, nie? I jeszcze normalny kalkulator, taki do wpisywania z klawiatury. Ale pamiętajcie, że obie te aplikacje na Androida są płatne. Z tego co pamiętam. Czyli ten Unit Converter Pro i ten cały kalkulator, taki zaawansowany. Nie pamiętam, czy ja robiłem film o tym kalkulatorze. O Unit Converter Pro na pewno. Ale czy o tym kalkulatorze robiłem? Chyba, no nie wiem, nawet jakbym nie robił, to wam chwilę tam pokazałem, nie, jaki on jest. Także możecie pytania zadawać też na jego temat tutaj, w tym filmie, nie? A teraz się z wami żegnam, do zobaczenia. Cześć.